Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej edycji Zapytanki. Tak, z okazji siedmiu lat już mojej działalności na YouTube. Tak, jestem tu już z Wami siedem lat, <laughs> odkąd nagrywam let's playe. No i w sumie już nie tylko, bo też jakieś unboxingi, też jakieś vlogi czasem się trafią, chociaż to już raczej rzadko. Ale <laughs> różne dziwne filmy dla Was nagrywam od siedmiu lat. <laughs> Także wielkie podziękowania lecą do Was, że wytrzymujecie ze mną tyle <laughs> czasu. Przynajmniej niektórzy z Was. Oczywiście są też nowi widzowie, nowych widzów oczywiście też witam i dziękuję. No i z racji tego mm, przygotowałam dla Was właśnie zapytankę i live całonocny, który odbył się już prawdopodobnie. <laughs> Takie zakrzywienie czasoprzestrzeni trochę, ale y, tak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Y, chciałam z nim właśnie trafić w jakiś weekend, żebyście y, nie mieli problemów później y, no, z wyspaniem się, żebym ja też nie miała problemów z wyspaniem się. <laughs> Dlatego, no, dlatego live całonocny był trochę wcześniej, ale myślę, że to niczemu nie szkodzi. W tym roku jest też trochę inaczej niż w zeszłym roku, ponieważ w zeszłym roku robiłam jeszcze podsumowanie, ale w tym roku po prostu nie dałam rady, <laughs> nie zdążyłam tego wszystkiego przygotować, więc jest tylko zapytanka i ten live i mam nadzieję, że to Wam wystarczy. <laughs> Jeśli nie, to, <laughs> to trudno, to macie pecha. O matko. Dobra, w każdym razie... <clears throat> W każdym razie wracając do naszej zapytanki. Zasady. Zasady są tak jak w zeszłym roku, czyli każda osoba może zadać do maks pięciu pytań. Jeśli będzie więcej, to będę ucinać. Macie czas do jutra, do dwudziestego dziewiątego listopada, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć na zadawanie pytań i zadajecie pytania pod tym filmem i pod postem na Facebooku również z tym filmem. <laughs> Tylko w tych dwóch miejscach będę zaliczać pytania, ponieważ nie chcę mieć za bardzo takiego rozstrzału, wiecie. Każdy potem zadaje gdzieś indziej i jest za dużo miejsc. A tak to wydaje mi się, że, że będzie w miarę uporządkowane, jeśli wszystko będzie w jednym miejscu. Także prosiłabym, żebyście zadawali pytania pod tym filmem w komentarzach, ewentualnie na fanpage'u pod postem z tym filmem. <laughs> Okej, mam nadzieję, że e, to jest jasne. Jeżeli będzie dużo tych pytań, to prawdopodobnie zrobię selekcję. E, zostaną zaliczone te najciekawsze i te niepowtarzające się oczywiście. E, no niestety prawdopodobnie nie dam rady odpowiedzieć na wszystkie pytania, Ale postaram się przynajmniej na większość, więc mam nadzieję, że, że będziecie w miarę usatysfakcjonowani. <laughs> Okej, więc myślę, że to by było wszystko, ym, jeśli chodzi o e, zasady. Będą oczywiście też wypisane w opisie do tego filmu, także zapraszam do zadawania pytań <laughs> i ym, za jakiś czas postaram się na nie odpowiedzieć. No a tymczasem życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w innych filmach. Cześć!